Pamiętacie, jak mocno atakowali nas w sprawie kontaktów i kontraktów z Arabią Saudyjską? A dziś posłuchajcie nowego rzecznika rządu.
Jeśli chodzi o dostawy do Polski, one są bezpieczne. Jednym z naszych dostawców jest, oczywiście są Stany Zjednoczone, jest Norwegia, ale też jest Arabia Saudyjska. A jak wiemy, Arabia Saudyjska ma nie tylko swoje naftoporty w Zatoce Perskiej. Także tutaj, jeśli chodzi o dostawy, Polska jest absolutnie zabezpieczona.
Gwoli ścisłości, to myśmy rozbudowali dostawy ropy. Zaczęliśmy od 2016 roku. Nie byliśmy naiwni. Nie zwiększaliśmy dostaw z kierunku rosyjskiego, wręcz na odwrót. Zmieniliśmy całkowicie kierunki. W 2022 roku mieliśmy już 19 gatunków rop, które przerabialiśmy w naszych rafineriach. Te ropy były z 13 krajów, między innymi Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Libia. I dziś nawet się nie zająkną, tylko twierdzą, jakby to oni cokolwiek zrobili.